Ja tydzień temu podałem Państwu definicję wiary świętego Tomasza z Akwinu. Dzisiaj przypomnijmy sobie tę definicję, ale we współczesnym sformułowaniu profesora Stanisława Judyckiego. To jest dokładnie to samo, co w definicji Tomaszowej, tylko trochę szerzej powiedziane i trochę bardziej, powiedziałbym, współczesnym językiem. Wiara religijna jest aktem woli, to znaczy akceptacją, to jest owo assent, o którym mówiłem ostatnio, treści pochodzących z objawienia oraz sposobem życia pociąganym przez tę akceptację, a obie te rzeczy opierają się na zaufaniu do ludzi, do świadków, do autorytetów, a także na własnym doświadczeniu egzystencjalnym i na ogólnym rozumieniu świata. Taka jest definicja wiary, trochę bardziej rozbudowana niż ta Tomaszowa, ale zasadniczo chodzi dokładnie o to samo. Wiedza natomiast, jeżeli już mamy zestawiać wiarę z wiedzą, to jest, możemy przypisać komuś wiedzę, kiedy ów ktoś, czyli podmiot poznający, jest przekonany o czymś, jego przekonanie jest prawdziwe i gdy może odpowiednio uzasadnić swoje przekonanie. Tak? Zwróćcie Państwo uwagę, że w przypadku problemu istnienia Boga, no to z wiedzą rzeczywiście mamy problem przy okazji a tego stwierdzenia prawdziwości, prawda? Przekonania, bo możemy powiedzieć, że okej, mamy jakiś podmiot poznający jakiegoś człowieka, który jest przekonany o istnieniu Boga, on potrafi argumentować za, zaraz to zobaczymy, za tym, że przyjmuje istnienie Boga, ale no trudno jest nam zweryfikować prawdziwość tego przekonania. Tylko że tak jest w przypadku większości rzeczy, które poznajemy. No ale to są te trzy wymiary wiary, które są konieczne. Dobrze. Proszę Państwa, jeżeli coś uzasadniamy, a zwłaszcza jeżeli uzasadniamy istnienie Boga, czy nieistnienie Pana Boga, to mamy do dyspozycji różnego typu uzasadnienia. W różny sposób możemy uzasadniać istnienie Pana Boga. I teraz dwa podstawowe uzasadnienia, dwa trudne wyrazy, ale zobaczycie Państwo, że tak naprawdę to jest proste. Pierwszy typ uzasadnień to są uzasadnienia o charakterze probabilistycznym, czyli prawdopodobnościowym, prawda? Czyli to tak jak z tym, jak proszę Państwa, z tym pociągiem. Ja nie wiem na sto procent, jadącym do Warszawy z ostatniej lekcji, ja nie wiem na sto procent, czy ten pociąg dojedzie do Warszawy, ale sumuję prawdopodobieństwa.
Prawdopodobieństwo, że dojedzie, jest duże, ponieważ zazwyczaj dojeżdża, ponieważ jest kompetentny konduktor, ponieważ jest dróżnik tam, gdzie powinien być i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście nie mam pewności, czy ten pociąg dojedzie, natomiast suma prawdopodobieństw jest tak duża, że mogę przyjąć, że mogę przyjąć jako pewnik, że ten taki egzystencjalny pewnik, że ten pociąg dojedzie tam, gdzie ma dojechać. I proszę Państwa, to się nazywa czasami, jeżeli chodzi o teologię, jeżeli chodzi o mówienie o istnieniu Pana Boga, nazywa się czasami wiązkową teorią prawdopodobieństwa, czy wiązkową koncepcją prawdopodobieństwa. To znaczy, to jest również określenie pochodzące od kardynała Newmana, to znaczy, my nie mamy apodyktycznego dowodu istnienia Pana Boga w sensie dowodu matematycznego i takiego dowodu mieć nie możemy. Natomiast mamy tak dużo prawdopodobieństw nagromadzonych w związku z danymi argumentami, no, że całkiem nie od rzeczy jest tak żyć, że bierzemy pod uwagę istnienie Pana Boga. Zaraz zobaczymy, to bardzo różne są argumenty, które w tę wiązkę wchodzą i które tworzą bardzo mocną wiązkę wiary. To są, to są wszelkiego typu właśnie argumentacje probabilistyczne, ale są też argumentacje apodyktyczne. Jedna w zasadzie, proszę Państwa, jest taka argumentacja apodyktyczna, czyli taka jak dowód matematyczny. Jedna jest taka argumentacja w historii teologii, w historii filozofii. Jedna taka argumentacja się pojawiła, spotkała się z druzgocącą krytyką, druzgocącą, między innymi ze strony Tomasza z Akwinu, a autorem tej, tego dowodu apodyktycznego, jego zdaniem, na istnienie Pana Boga był Anselm z Canterbury, święty doktor Kościoła. Dowód był mniej więcej taki. Proszę się nie przestraszyć, on jest straszny w sformułowaniu, w istocie dosyć prosty. Dowód jest taki. Jeżeli Pan Bóg, Bóg, żeby nie mówić biblijnie, bo Anselmowi bardzo zależy, żeby nie mówić biblijnie. Święty Anselm pisze swoje dziełko i monologion, i proslogion, dowód, dowód pochodzi akurat z początku proslogionu, pisze dla swoich braci, którzy poprosili go o wykład podstawowych prawd wiary bez odwoływania się do Pisma Świętego. W związku z czym on na początku musi dowieść istnienia Boga, nie odwołując się do Pisma Świętego. Prawda? Zero. Więc nie Pan Bóg, tylko Bóg. Pan Bóg, wiecie Państwo, to już jest biblijne. Pan to już jest biblijne określenie, więc Bóg sam w sobie. Otóż Bóg jest bytem rzeczą, bo tak łacinnicy określali wszelki byt niedookreślony pod względem cech, res, bytem takim, nad który żaden doskonalszy byt nie może być pomyślany. Proste, prawda? Tak myślimy o Bogu. Pan Bóg to jest ten naj, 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 prawda? Najdoskonalszy, najdoskonalszy, najdoskonalszy. No ale proszę Państwa, skoro On jest taki naj, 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 to nie może mu brakować jednej cechy. No nie może mu brakować istnienia.
Bo gdyby było tak, że pomyślimy sobie byt naj, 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 ale mu będzie brakować istnienia, to zawsze mógłby być byt jakiś doskonalszy od niego, który będzie miał ten sam zestaw cech plus istnienie. Jeśli sobie Państwo pomyślicie jednorożca, pięknego jednorożca, tak? Który ma fantastyczny złoty róg, nieprawdopodobną maść sierści, który jest rączy jak wiatr i w ogóle, no tak jak w najlepszych bajkach żeśmy czytali, tak? Jeżeli skonstruujecie sobie Państwo w głowie jednorożca, tak? Ale jednocześnie nie dacie mu tego predykatu, tej cechy istnienia, no to zawsze będzie mógł od niego być doskonalszy jednorożec, to znaczy taki, który będzie miał istnienie, czyli będzie istniał realnie, prawda? Jeżeli Anselm wnioskuje tak, jeżeli, jeżeli Pan Bóg ma być najdoskonalszym bytem, to nie może mu brakować cechy istnienia, bo zawsze można byłoby zobaczyć, pomyśleć byt doskonalszy, taki, który będzie miał wszystkie cechy boskie, tylko że będzie naprawdę istniał. Proszę Państwa, to jest argument poważny. On brzmi <clears throat> jak wyciąganie królika z kapelusza przez iluzjonistę, ale w istocie jest to argument poważny, bardzo, bardzo poważny. Dlaczego to jest argument apodyktyczny? Bo zwróćcie Państwo uwagę, my tu pracujemy na samym pojęciu Pana Boga. Do niczego się nie odnosimy, na samym pojęciu Boga, jako bytu najdoskonalszego, a skoro najdoskonalszego, to takiego, któremu nie może brakować cechy istnienia. Krótko mówiąc, nie odwołujemy się do niczego, ani nie obserwujemy świata, ani nie obserwujemy naszego sumienia, ani naszych doświadczeń. Z samego pojęcia Boga wynika to, zdaniem Anselma, że Bóg istnieje. Bo jeżeli pojęcie to jest pojęciem bytu najdoskonalszego, to nie może mu brakować cechy istnienia.